Hi, I'm Gabe Newell.
Steam. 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 Steam.
And thus was born the microtransaction.
four point seven million dollars, chat.
Despite seemingly doing nothing, Steam just keeps on trucking and earning millions of dollars.
Valve, czyli właściciel Steama, zarabia pięćdziesiąt milionów dolarów na jednego pracownika. Takich wyników nie powstydziłyby się amerykańskie korporacje jak Palantir czy nawet Google. Natomiast Valve, właściciel platformy Steam, nigdy nie trafił na rynki ze swoimi akcjami. Jest to firma budowana od podstaw, podobnie jak polskie J D G. Można to właśnie porównać do jednoosobowej działalności gospodarczej, która bije swoimi wynikami spółki z setkami tysięcy inwestorów. Według danych zebranych przez Alinea Analytics, sama platforma Steam wygenerowała w tym roku już około szesnaście i dwie dziesiąte miliarda dolarów przychodu. W kolejnych latach te wyniki mogą być jeszcze lepsze. Dla porównania Palantir, który jeszcze niedawno pod względem kapitalizacji giełdowej wbił się do pierwszej dwudziestki największych amerykańskich spółek, wygenerował przychód za rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty czwarty w wysokości około dwóch i dziewięć dziesiątych miliarda dolarów. Zatem potężna firma ze swoimi rozwiązaniami A I dla armii, która podpisuje umowy z całymi państwami jak Polska czy Niemcy, dostarczająca rozwiązania dla Ukrainy, budująca całe platformy A I dla firm, przegrywa z nieco ponad trzystoma pracownikami Valve, którzy stworzyli platformę z grami tak dobrą, że zarabiają na niej więcej niż konglomeraty A I. Valve jako firma prywatna nie publikuje raportów finansowych. Dlatego opieramy się na przeciekach, analizach, dokumentach sądowych i na tym, co wynika ze sprzedaży poszczególnych tytułów przez platformę.
A kiedy zdecydowali się to zachować, mówi to wiele o sposobie myślenia Valve.
What they decided to keep tell us a lot about Valve's thinking.
Dawniej byli głównie znani z gier dla jednego gracza.
Once upon a time, they were really best known for single-player experiences, games where you pay once and you have all the However, ever since the release of Team Fortress two, an online multiplayer shooter, they realized you didn't need to make new games to make money.
Takich, za które płaciło się raz i otrzymywało pełną zawartość. Jednak od czasu premiery Team Fortress dwa, sieciowej strzelanki multiplayer, zrozumieli, że nie trzeba tworzyć nowych gier, aby zarabiać.
You needed to make more money from the games already created.
Można po prostu zarabiać więcej na tych, które już istnieją.
And thus was born the microtransaction.
Tak narodziły się mikropłatności.
Dodajmy do tego rynek skinów, który sam w sobie wyceniany jest tylko w przypadku Counter-Strike'a na około pięć miliardów dolarów. Skiny jak pamiątka Dragon Lore A W P potrafią kosztować setki tysięcy dolarów, czy nóż Blue Gem za dwa miliony dolarów. I są ludzie, którzy gotowi są te środki przeznaczyć, ufając stabilności Steama. Dlatego dzisiaj postanowiliśmy się przyjrzeć fenomenowi tej platformy. Jak doszli do tak wielkich pieniędzy, jak chcą pokonać PlayStation i Xboxa oraz czemu ich model jest ponadczasowy i do tego stopnia dopracowany, że nawet regulacje nie mogą pokonać tego, co stworzyli. Zapraszam na dzisiejszy materiał.
Jak już wiecie, od ponad dwóch lat prowadzimy nasz sklep z herbatami tuncia kropka p l. Oczywiście od słowa herbatuncia. Jeśli jeszcze ktoś nie wie, skąd ta nazwa. Niedawno dodaliśmy nowe herbaty, na przykład rozgrzewającą, opartą o malinę, antyzimę. Wróciły nasze bestsellery jak świąteczna tuncia, grzane wino czy cynamonka. Są też tropikalne i japońskie herbaty, w tym zielona sęcza i wiele innych. W ofercie mamy gotowe zestawy na święta, a święta z tuncią to podstawa, nawiązując już do tej słynnej reklamy, którą zapewne wszyscy znacie. Także jeśli chcecie mieć już prezenty na święta lub na Mikołaja, to serdecznie polecamy. Wybór jest ogromny, a nasz zespół robi wszystko, żebyście byli zadowoleni. Mamy też nasz własny regionalny miód świętokrzyski, więc dla każdego coś się znajdzie. Zatem już teraz wejdźcie na tuncia kropka p l i zgarnijcie pięcioprocentowy rabat z kodem Globalista. A jeśli nie wiecie, na jakie smaki się zdecydować, to dodaliśmy mystery boxy Tunci z różnymi herbatami niespodziankami. Miłych zakupów oraz wesołych świąt razem z Tuncią. I mam nadzieję, że pomożecie nam pobić nasz zeszłoroczny rekord sprzedażowy, który naprawdę był zaskakujący. Jeszcze raz serdeczne dzięki za każdy zakup. Geopolityka i gospodarka są ze sobą nierozerwalnie związane. Dlatego ja chciałbym Wam serdecznie polecić X T B. W aplikacji X T B mogę na bieżąco wykorzystywać zmiany na rynkach. Jeśli chcesz spróbować, użyj kodu BEDNARSKI i odbierz materiały edukacyjne dla początkujących inwestorów. Link znajduje się w opisie materiału.
Nazywam się Mike Harrington.
My name is Mike Harrington.
Byłem współzałożycielem Valve.
I was uh, co-founder at Valve.
Nie byłem przyzwyczajony do wielkich firm.
I wasn't really used to big companies.
Kiedy zaczynałem w Microsoft, to nie było wcale duże przedsiębiorstwo.
When I started at Microsoft, it wasn't that big. It was like fifteen hundred people, like a big high school.
Pracowało tam jakieś tysiąc pięćset osób, jak w dużej szkole średniej. Dziewięć lat później firma była już znacznie większa i pomyślałem, to miejsce jest za duże.
Nine years later, it was significantly bigger. I'm thinking, oh, this place is too big. You know, that was still like nineteen ninety-six, so they had a long ways to go.
A to był dopiero rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Przed nimi była jeszcze długa droga. Mniej więcej rok wcześniej powiedziałem moim przełożonym: odchodzę.
You know, I told my managers like a year before, like, I'm leaving. I'm leaving in a year.
Za rok zakładam własną firmę robiącą gry.
I'm gonna start a game company.
Platforma Steam narodziła się z bardzo konkretnego problemu, który Valve, firma założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez Gabe'a Newella i Mike'a Harringtona, musiała rozwiązać na początku dwudziestego pierwszego wieku.
Patrząc z zewnątrz, powinniśmy byli ponieść porażkę.
You know, on the surface, we should have failed. Like, and, and realistically, both Mike and I thought we would get about a year into it, realize we made horrible mistakes, and go back to our friends at Microsoft and ask for our jobs back.
I realistycznie, zarówno Mike, jak i ja, zakładaliśmy, że po roku zorientujemy się, że popełniliśmy straszny błąd i wrócimy do znajomych w Microsoft, prosząc o dawne stanowiska.
Uh, but we did think that we knew a fair bit about software development, that there were expertise that goes into it.
Ale wierzyliśmy też, że sporo wiemy o tworzeniu oprogramowania, że mamy pewne kompetencje, które naprawdę się liczą.
I think we also had some pretty clear ideas of how to design a company, right?
Mieliśmy też dość klarowne pomysły na to, jak powinna wyglądać firma. Kiedy tworzyliśmy Half-Life'a, równocześnie budowaliśmy też samo Valve.
So when we were building Half-Life, we were also designing Valve at the same time.
Wszyscy byli albo amatorami dłubiącymi nocami dla przyjemności, albo ludźmi z branży software'owej, którzy jednak nigdy nie pracowali przy grze.
We were either amateurs working in our homes at night for fun, or we some people working in the software world, but they had never worked on a game.
W całej firmie mieliśmy może trzy lub cztery osoby, które faktycznie dowiozły kiedyś jakiś tytuł do końca, gdy zaczynaliśmy pracę nad Half-Life'em.
I think we had three or four people in the entire company who actually shipped a game Half-Life.
Newell, były pracownik Microsoftu, już po premierze kultowego Half-Life z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku widział, że tradycyjny model dystrybucji gier zaczyna się kruszyć. Pojawiały się coraz większe aktualizacje, łatki były trudne do dostarczania, a gry sieciowe wymagały stałego wsparcia.
Like, there were a
Robiliśmy sporo rzeczy, które, jak sądziliśmy, pomogą nam zmierzyć się z naturą gier wideo. A gry były wówczas branżą błyskawicznie się zmieniającą, gdzie dziewięćdziesiąt procent projektów nie przynosiło zysków, a niewielki procent był naprawdę, naprawdę dochodowy. To była dziedzina, w której talent miał ogromną wartość.
Wtedy w głowie Gabe'a narodził się pomysł stworzenia internetowej platformy, która rozwiązałaby te wszystkie problemy w jednym miejscu. Pierwsza publiczna wzmianka o Steamie pojawiła się w dwa tysiące drugim roku, gdy Valve ogłosiło, że pracuje nad systemem automatycznej aktualizacji i cyfrowej dystrybucji. Koncept był wtedy rewolucyjny. Gracze mieli pobierać gry bez pudełek i płyt. Pomysł spotkał się jednak z bardzo dużą nieufnością. Wielu uważało, że cyfrowa sprzedaż to zbyt odważny eksperyment. Mimo tego Valve zaryzykowało. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące trzeciego roku Steam został oficjalnie uruchomiony. Początkowo służył głównie jako platforma aktualizacji dla Counter Strike'a i innych gier Valve.
Half-Life comes out, it changes the, the P C gaming world.
Half-Life trafia na rynek.
The, the most amazing game ever made for its time.
Zmienia oblicze gier P C. Jak na swoje czasy był to tytuł absolutnie przełomowy. A potem dwójka studentów wzięła Half-Life'a i stworzyła na jego bazie darmową modyfikację o nazwie Counter-Strike.
Two college kids took Half-Life and made this game called Counter-Strike as a free modification you could just download.
Można ją było po prostu pobrać z internetu.
At the time, I was really interested in counter-terrorist forces.
W tamtym czasie bardzo interesowałem się jednostkami antyterrorystycznymi.
That level of sophistication in terms of the weaponry, in terms of the tactics, I thought that would make a great theme for a game.
Poziom ich wyszkolenia, uzbrojenia, taktyki. Uznałem, że to byłoby świetne tło dla gry.
Early on, we had to beg people to help us out.
Na początku musieliśmy wręcz błagać ludzi, żeby nam pomogli, nawet tylko jako testerzy.
Even just to get playtesters, we had to beg people, hey, do you wanna come play our mod?
Pytaliśmy, hej, chcesz zagrać w naszego moda?
And a lot of people would be like, ah, no thanks, not interested.
A wiele osób odpowiadało, nie, dzięki, nie interesuje mnie to.
So we just kind of put it out there thinking, you know, a couple hundred people might think it was cool.
Wypuściliśmy więc grę myśląc, że może kilkaset osób uzna ją za fajną.
Jednak prawdziwy przełom nastąpił w listopadzie dwa tysiące czwartego roku, kiedy Half-Life dwa został powiązany ze Steamem. Aby zagrać, trzeba było aktywować grę przez nową platformę. Ten krok był wtedy bardzo kontrowersyjny, lecz to właśnie on w praktyce przeprowadził miliony graczy do cyfrowej dystrybucji.
So when Counter-Strike first became a Valve property, one of the immediate tasks was to figure out what was going on with updates.
Kiedy Counter-Strike stał się już własnością Valve, jednym z pierwszych zadań było ogarnięcie problemu z aktualizacjami. Dziś posiadanie Steama, który automatycznie instaluje poprawki, wydaje się oczywistością.
Having Steam to automatically do your updates for you is almost life-changing at this point.
Wtedy było to niemal rewolucyjne.
Whereas actually back then, when the patch comes out, that's depressing because now I know I'm not gonna be playing for two days because not only do I have to download it, which would take me many hours, but the download speed's gonna go a lot slower because there was no Steam.
Kiedy wychodził patch, człowiek miał poczucie przygnębienia, bo wiedział, że przez dwa dni nie pogra. Trzeba było go pobrać, co zajmowało wiele godzin, a do tego prędkość leciała na łeb, bo nie było Steama i każdy na świecie próbował ściągnąć jedną łatkę z jednego serwera.
So as a result, everyone in the world is now trying to download that one patch from that one server.
To właśnie z tego chaosu narodził się pomysł na Steama.
You know, that was really the genesis of the idea for Steam, was to figure out how could we automatically update all these folks.
Jak sprawić, by wszyscy mogli dostawać aktualizacje automatycznie.
W kolejnych latach Steam dynamicznie rósł. W dwa tysiące siódmym roku Valve wprowadziło usługę Steam Community, która dała użytkownikom profile, listy znajomych i grupy.
Rok później uruchomiono Steamworks, zestaw narzędzi dla twórców gier, który sprawił, że Steam stał się atrakcyjnym miejscem dla deweloperów. W dwa tysiące dziesiątym roku platforma przekroczyła trzydzieści milionów użytkowników, a Gabe Newell, wówczas już ikona świata gier, coraz śmielej mówił w wywiadach o przyszłości cyfrowej sprzedaży. Rok dwa tysiące dwunasty przyniósł kolejną zmianę. Sklep otworzył się szeroko na gry niezależne, początkowo dzięki programowi Greenlight. Mimo że system ten był chaotyczny, utorował drogę tysiącom mniejszych twórców. W dwa tysiące trzynastym roku wprowadzono słynne wyprzedaże sezonowe, które stały się jednym z symboli Steama oraz internetowym memem. Gabe Newell jako postać rozdająca gry za grosze towarzyszy społeczności do dziś. Valve nie zamierzało się ograniczać tylko do dystrybucji gier. W dwa tysiące piętnastym roku zaprezentowano pierwszą wersję Steam V R i współpracę z H T C przy headsetach Vive, a później Valve zaczęło rozwijać własną technologię V R. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma weszła na rynek handheldów, wypuszczając Steam Decka, czyli przenośny komputer, który pozwala grać w bibliotekę Steam, tak jak na przenośnej konsoli. Projekt okazał się sukcesem i umocnił pozycję Valve jako nietypowej firmy, niewielkiej, pozbawionej tradycyjnej hierarchii, reagującej wolno, ale za to tworzącej rzeczy zmieniające rynek.
Who are you?
I'm Gabe Newell.
Przez te wszystkie lata Gabe Newell pozostawał twarzą Valve, człowiekiem, który z humorystyczną autoironią stał się memem, ale też jednym z najważniejszych wizerunków w branży.
Wait, is that Gabe?
Come on, not every dude with a beard.
Hi, this is Gabe.
Jego podejście, eksperymentować, nie śpieszyć się, nie martwić się konkurencją, kształtowało zarówno gry Valve, takie jak Portal, Team Fortress dwa, Left four Dead, Dota dwa, jak i samą platformę Steam, która z czasem stała się największym sklepem z grami na świecie.
And you'd have these conversations where you'd be sitting in a design review and somebody'd say, that's not realistic. And you're like, okay, what does that have to, like, explain to me why that's interesting, because in the real world, I have to write up lists of stuff I have to go to the grocery store to buy. And I've never thought to myself that realism is fun. I go play games to have.
Wielu wieściło Steamowi upadek. Ostatnio nawet na kanale Zero pojawił się materiał, który został mocno skrytykowany przez osoby znające Steama, jak i jego rynek, po tym jak pojawił się ten materiał o załamaniu cen. Tutaj pokażę wam nawet kilka komentarzy w tej sprawie.
W uproszczeniu to są takie nakładki na broń, które używa się w grze. Wiecie, obrazki, piksele, coś cyfrowego. Twórcy gry, firma Valve, w dwa tysiące osiemnastym roku dodali system skinów.
No nie w dwa tysiące osiemnastym roku, tylko w dwa tysiące czternastym.
Dodatkowo zarabiać na grze, która była przecież wtedy dostępna bezpłatnie.
Nie, nie była wtedy gra dostępna bezpłatnie.
Użytkownicy dostali opcję kraftowania skinów.
Użytkownicy nie dostali w tym tygodniu opcji kraftowania skinów. W początku, gdy wprowadzili skiny na rynek, można było kraftować przedmioty.
Jak nagle każdy może sobie wykraftować coś rzadkiego z tego, co kosztuje grosze, to po kilku dniach te rarytasy na tych wszystkich giełdach zaczęły zalegać jak orzechy te od dziadków, które dostajemy na świąteczne prezenty.
Otóż nie może. Nie może, bo i tak musi wydać no, grube kilkaset złotych, żeby w ogóle spróbować wykraftować sobie coś rzadkiego.
Skiny, na które kiedyś trzeba było pracować miesiącami albo zapłacić tysiące, dziś można było sobie wyklepać samemu prawie za darmo.
Matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
Butterfly'a, Fade'a czy innych Safirów, czy Tigerów, Tutów i innych glutów lecą na łeb, na szyję. Oglądasz Instagram i streamer wrzuca nowe dropy, a ty masz ciśnienie, żeby być tak zwanym first ownerem, czyli pierwszym właścicielem tego dropa, przynajmniej wśród swoich kolegów.
Jakim first ownerem? Gdzie first ownerem? W C S, w C S G O, w C S dwa? Jakim first ownerem?
Cały ten rynek to jeden wielki farmazon.
Redaktor kanału Zero, który nagrał ten materiał, to jeden wielki farma.
Po dosłownie kilku tygodniach od aktualizacji, która miała zniszczyć rynek, okazało się, że niektóre skiny nawet podrożały i wszystko wyrównało się do dawnych wartości. Tak w ostatnich miesiącach prezentowały się wykresy wartości skinów w C S dwa oraz dla porównania indeks S and P pięćset, Bitcoin i Ethereum. Niektóre skiny zrobiły lepszą stopę zwrotu niż Bitcoin. Dla przykładu skrzynki, które kosztowały dziesięć dwadzieścia groszy, dziś kosztują nawet pięćset złotych. Także miliard wyparował i miliard wrócił, ale skala biznesu, jaki prowadzi Valve, jest naprawdę ogromna. Osobiście jestem w stanie uwierzyć, że pieniądze, jakie posiada dzięki Steamowi, mógłby tą firmę umiejscowić gdzieś pomiędzy najpotężniejszymi firmami na świecie. A to wszystko dzięki grom. Ale kiedy Steam poza kontrolą może się rozwijać, trzeba teraz przyjrzeć się, jakie innowacje już wprowadzili i jak obchodzą pewne regulacje oraz co dalej chcą zrobić. Ponieważ Gabe Newell i jego zespół nie zamierzają poprzestawać na tym, co już mają. Swoją drogą Gabe ostatnio kupił taki całkiem ładny jacht, a jak była pandemia, to przeniósł całą rodzinę i najważniejszych współpracowników do odizolowanych posiadłości niczym osobiste miasteczko w Nowej Zelandii. Więc naprawdę jest to majętny człowiek, ale za głowę na karku należy mu się to, co ma. Steam, jak już mówiłem, robi własne konsole, wśród nich Steam Deck, a teraz Steam Machine, który będzie niczym innym jak PlayStation czy Xboxem. Parametry podobne, a gry z cenami nie do pobicia. W końcu Steam ma je praktycznie zawsze najtaniej. Valve, posiadając jeszcze własne konsole, może całkowicie zmonopolizować rynek gier. Nie mówiąc o zyskach, jakie w najbliższych latach może ta firma wygenerować. A na czym aktualnie zarabia najwięcej? Model jest niezwykle prosty. Podstawowo Steam pobiera trzydzieści procent prowizji od sprzedaży gry, czyli deweloper dostaje około siedemdziesiąt procent ceny sprzedaży. Dopiero przy wielomilionowych produkcjach da się realnie negocjować stawki, ale to nie są jakieś wielkie różnice. Zazwyczaj rzędu piętnastu procent. Do tego Valve odpowiada za kilka najbardziej grywalnych gier na świecie, wśród nich Counter Strike dwa, Dota dwa czy Team Fortress dwa, ale i tutaj brakuje publicznych danych, ile realnie Valve zarabia na tych grach. Ale prosty przykład, co na pewno wiemy. Według C S Money średnio miesięcznie w samym C S dwa otwieranych jest czterdzieści milionów skrzynek. Otwarcie jednej skrzyni to koszt około dziesięć złotych.
Plus wartość skrzynki. Tutaj ceny są naprawdę różne. Część jest za pięćset złotych, a niektóre za złotówkę. Ale tylko z lootboxów w tej jednej grze Valve może zarabiać nawet pół miliarda dolarów miesięcznie. Bazujemy na spekulacyjnych danych, ale nawet jeśli ta kwota byłaby dwukrotnie wyższa, to wciąż robi ogromne wrażenie. Valve bez zewnętrznych inwestorów dorobiło się własnego wieżowca w Bellevue, Washington w Stanach Zjednoczonych. Do tego kilku rozproszonych oddziałów także na Nowej Zelandii i to wszystko w składzie trzystu osób. Oczywiście pośrednio są też podzespoły do innych gier oraz inicjatyw, ale nawet w takim przypadku to, co stworzył Gabe Newell, to przykład, że czasem będąc w cieniu można budować potężne marki. Przedmioty z Counter Strike'a i innych gier na Steamie stają się coraz bardziej wartościowe, a ci, którzy kupowali je na przykład w dwa tysiące czternastym lub dwa tysiące piętnastym roku, dzisiaj są milionerami. Dobitnym tego przykładem jest event z Katowic z dwa tysiące czternastego roku, z którego naklejki warte wówczas dziesięć do dwudziestu złotych dziś są warte nawet dwieście tysięcy dolarów. Valve dysponuje potężną marką oraz wiedzą, jakiej każdy może pozazdrościć. Oni przeszli już dosłownie przez naprawdę kilka er gamingu. Prawnie, nawet jak w Unii banują lootboxy, Gabe ze swoim zespołem zaraz robią skrzynki z wypożyczaniem skinów lub wyborem tylko jednego, albo losowaniem możliwości zakupu, tak jak na przykład w tym panelu Genesis. Więc osobiście, śledząc poczynania Valve od wielu lat, widzę, jak świetny biznes stworzyli ci ludzie. Jeśli uda im się jeszcze zawojować segment konsol, to będę mógł naprawdę śmiało stwierdzić, że jest to jedna z firm z największym majątkiem na ziemi, która nigdy w obecnej strukturze nie będzie musiała wam mówić, ile naprawdę zarobiła. A myślę, że dziesiątki miliardów dolarów zysków nie są dla nich odległą wizją. Sam Gabe jest postacią lubianą, która ma do siebie dystans, także do swojej wagi. I to chyba ludzie lubią najbardziej. Naturalność połączoną z profesjonalizmem. To chyba ten klucz do sukcesu Valve. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, czy wy korzystacie ze Steama i ewentualnie w co gracie. Dzięki i trzymajcie się. Cześć!